Ewa Anna Swat. Sprzedawaj jak kobieta, zarabiaj jak mężczyzna. Czyta Aleksandra Spyra. Życie to przedstawienie. Życie zawodowe to gra. Życie prywatne to uciecha, a życie towarzyskie to rozrywka. Tak postrzegam nasze życie z podziałem na różne sfery. Chcąc, nie chcąc, powinnaś dostrzec ich wspólny mianownik. Czy wiesz, co nim jest? Otóż to. Wspólnym mianownikiem jest kluczowe słowo – gra. Jego synonimami są między innymi przedstawienie, uciecha, rozrywka. Czym jest gra? Według słownika języka polskiego gra to zabawa towarzyska lub sportowa walka prowadzona według określonych reguł. To ciekawe, że do tej pory nie powstały złote zasady postępowania dla kobiet pracujących w handlu. Wprawdzie na rynku wydawniczym pojawiają się coraz bardziej wciągające książki dotyczące tej tematyki, ale nasuwa się pytanie, czy którykolwiek z autorów pokusił się o rozłożenie na czynniki pierwsze reguł gry dla kobiet pracujących w siłach sprzedaży. Skoro już wiesz, że życie zawodowe jest grą, to teraz nie pozostaje nic innego, jak poznać i zrozumieć jej zasady. Podstawowa różnica między kobietami i mężczyznami polega na tym, że panowie z wrodzoną naturalnością prowadzą w sferze zawodowej nieustanną grę, której zasady doskonale znają. Ich przewaga sprowadza się zaś w znacznej mierze do tego, że są świetnie przeszkoleni w maskowaniu swoich emocji. Dlatego też musisz zrozumieć, że jesteś jedną z uczestniczek gry. Aby zostać cenionym graczem, musisz mieć ogromny zapał, energię, odpowiednie umiejętności i świetnego trenera, który przygotuje cię do zwycięstwa. Bez zapału nie będziesz miała energii ani wytrwałości, by zdobywać to, na czym ci najbardziej zależy. Większość mężczyzn, w tym najlepszych handlowców, nie wyobraża sobie życia bez piłki nożnej. Praca w handlu rządzi się podobnymi regułami, jakie panują na boisku piłkarskim. I mamy odpowiedź na pytanie, dlaczego największe sukcesy handlowe przypadają w udziale mężczyznom. Otóż panowie dlatego tak doskonale radzą sobie w pracy, gdyż mają w sobie zakodowane walkę i zwyciężanie. Jeśli do tej pory ignorowałaś piłkę nożną, a pragniesz odnosić równie spektakularne sukcesy handlowe jak twoi koledzy z branży, to proponuję poznać reguły rządzące na boisku. Dla mężczyzn bowiem praca to nic innego jak twardy sport zmuszający do rywalizacji. Tutaj nie ma mowy o sentymentach. Najskuteczniejsi liderzy żyją zgodnie z dewizą, która mówi wyraźnie: interesy to interesy, a życie prywatne to życie prywatne. Moim autorytetem piłkarskim jest bez wątpienia Jose Mourinho, nazywany niegdyś przez prasę The Special One. A kto jest twoim autorytetem?
Pamiętaj, że dla mężczyzn praca zawodowa to gra, którą ma zawsze wieńczyć zwycięstwo. Chcąc sprzedawać i zarabiać co najmniej tyle, co twoi koledzy, musisz pokochać tę grę. Czy słyszałaś kiedykolwiek o zawodowym piłkarzu, który nie kochałby tego, co robi? No właśnie, nie ma takich piłkarzy. Podobnie musi być z tobą. Praca musi się stać twoją pasją, abyś mogła być jedyna i niepowtarzalna w tym, co robisz. Pasja budzi motywację i zachęca do zdobywania wszystkiego, czego się pragnie. Chcąc odnosić spektakularne sukcesy sprzedażowe, musisz się różnić od innych. Musisz stworzyć własny styl nastawiony na zwycięstwo. Profesjonalny piłkarz dla wygranej jest w stanie zrobić absolutnie wszystko, by ostatecznie poczuć się zwycięzcą i odebrać należny splendor. A ty ile jesteś w stanie zrobić dla zwycięstwa zawodowego? Jak się domyślasz, wygrana nie przychodzi zazwyczaj w szybki i przyjemny sposób. Trzeba się najpierw napocić na boisku, aby poczuć jej wyjątkowy smak. Tak samo jest w pracy handlowca. Niekiedy musi on przejść przez morderczy trening, aby zdobyć laur zwycięstwa. Ale uwierz mi, warto.